Kurwa mać. Czyściutki musi być, bo to jeszcze stary gramofon ze 30 lat już ma. Na strychu, znaczy w piwnicy stał. Złaź ty kurwa kretynie pierdolony. Czego ty kurwa znowu chcesz? Ja chcę od ciebie, żebyś se siadł na dupie i nie pierdolił mi tu głupot. Słuchaj teraz. No co? Łodziach? No nie, no kurwa mój wazon trafił szlak. I tak był brzydki. No nie gadaj mi tu kurwa głupot. Wcale, że nie był brzydki Zdzisiu. A to co kurwa ucieka? Dawaj, grzebiem. Ruchu kurwa ostrożnie, bo mi ci palce poprzycinasz. Odpalaj. Kurwa, Rychu, coś tu jest nie tak. To ja wiem, bo ja to widzę od razu. A ty gdzie kurwa? Oj, Zdzisiu, coś nie słyszę. No ja też nie właśnie. Kurwa. Głośnikiem mu wyjebało. Masz tu kurwa uszatkę, Zdzisiu, i se słuchaj. Nawet kurwa nie jest uszatka, ty debilu jebany. Przestań mnie wyzywać. Będę, bo mnie wkurwiasz, wołasz mnie o 19, żebym se kurwa przychodził do ciebie. Dobra, ryj. Bierz się za głośnik i słuchaj, bo mnie wkurwiasz już. Na sam początek. A jak ci coś się nie podoba, to idź kurwa oglądaj pornofoty kurwa. Jakie kurwa pornofoty? Halucynie jebany. Dobra, weź się pierdol. Kurwa, kabel jebany. Co ty kurwa już tam majaczysz? Bo mi się tak chce. Aaaa! Kurwa, sąsiad, nie drzyj się tak. Morda, bo mnie wkurwiasz już. Dobra, wstawaj, chuju jebany. Dobra, pierdolisz, to idę do domu. Jesteś u siebie w chałupie, ty halucynie jebany. O kurwa, ale ci płytę zgięło. Mam tu jeszcze gramofon. O ja pierdolę, coś to ma z 80 lat. Ale płyta wygięta, no to chuj. Poczekaj. Wyskaczę ją, zobaczymy. Gotów? Dawaj, dupą. Kurwa, Rychu, za lekki jesteś. Ło! Ja pierdolę, ale zabawa. To zamiast pomagać, to ty się świetnie bawisz, zamiast mi tu kurwa pomagać. Co on teraz? Ach, kurwa. Płażę jak chuj. Dobra, kładź tę płytę. Niu. Sąsiad. Kurwa, ostrożnie, płytę mi żeś popsuł. Kurwa, zostaw to. Dobra. Wypierdolę to. A jak nie... O. No też Rychu nie działa. Dobra, poczekaj, na masełku się posmaży. Masz. No, ma się te kurwa zdolności kulinarne, nie? Mamusia uczyła. Tam, to twoja matka. Rychu, bo mamy problem. Jaki znowu? Za duża płyta. No to się kurwa przytnie. Chuj tam, że stracimy kurwa kawałek treści muzycznej, ale chuj tam. No.
Bierz kolejną. Cyk, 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 cyk. Ty mi tutaj nie cykaj, kurwa. Jeszcze raz. Cyk, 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 cyk. Tak się tego nie robi, Rychu. Patrz, kurwa. Cyk. Cyk. Kurwa jebana, pierdolona. Zdzisiek, nie przeginaj. No bo kurwa, każesz mi to przycinać. Dobra, ja mam inny pomysł. Bierz blender. Dawaj nóż. Nóż w babki biorę i papa teraz. Zdzisiek ostrożnie. O chujowo. No to. Łocie chuj. Zdzisiek, wymarnowaliśmy wszystkie płyty, ale chuj tam w piwnicy jeszcze mam. Rychu, Rychu, bo krzesło. Co? A, la kurwa! Mówiłem, że na krzesło masz uważać, ślepoto jebana. Co? Gówno kurwa, masz, patrz. Wiaderko z klejem. Bierzem, kurwa, skleimy płytę. Tylko weź, jak puzzle, nie? No, takie puzzle się układało za dawnych czasów, ta. Szczególnie z połamanych płyt, kurwa, gramofonowych, jak się było, kurwa, bachorem nieszczęsnym. Co ty mnie już na mnie najeżdżasz? Bo cię nie lubię i nigdy cię nie będę lubił. Odkąd tu przyjechałeś do tego mieszkania, to mam na ciebie, kurwa, wiecznie nerwy, bo mi psujesz i napierdalasz ścianę. Bo mam nerwy. To mniej, kurwa, mefedronu bierz, to się uspokoisz w końcu. I tak się tego nie klei w ogóle. Dobra, kurwa, malarzu jebany. Mnie wkurwiasz już. Tak jak ty samo, tak nie ty mnie. No, w sumie wiadomo, nie? Patrz. Weź to Kurwa. Co to za ten... Spermę dodawałeś do składników tego kurwa chujostwa? No to wygląda. Wiesz, sąsiad obleśny jesteś. No, wiem właśnie. No, czyli się zgadzasz, Rychu, z tym, że jesteś obleśny? Dobra, Zdzichu, kurwa, naklejaj. Tak jest, tak, o. Proszę bardzo, Zdzisiu. No i zajebiście, żeś nakleił. Teraz ja to nakręcę. Patrz, Zdzisiu, kurwa, nie! Odpalaj. Dobra, Rychu, weź. Kurwa, mać. O, Fryderyk Chopin. Kurwa, orkiestra. Jebana dupa. Sor, kurwa, na tym, we Francji. Dobra, Zdzisiek, zamknij mordę, bo nie mogę tego słuchać. No. I masz, kurwa, swoje. Chujowo, swoje ban. Poczekaj, Rychu. Trzeba naoliwić, ładnie smara dać, patrz. Kręć. O, ale gładko. Kurwa, nie. Ła! Chujowo. Rychu, patrz teraz.
Patrz, no. Odpalaj. Odpalaj, Rychu. Łocie chuj, kurwa. Ja pierdolę, nas atakuje gramofon. A chuj tam, już się nie naklei, pogięte jak chuj. Ty, to ja mam pomysł. Szafy będą nam grać. Dobra, Rysiek, jakoś to tak wyjdzie, ale ja nie mam naprawdę pomysłu co do tego. Czy to się może udać? Chuj, ja pierdolę. Sąsiedzi, nie, nie wstawać, kurwa. Rychu, to wszystko twoja wina, jakby co. Dobra, chuj tam z tym. Dawaj tę skrzynię. Ja tu, patrz, mam kurwa stary rower. Ja tu oczywiście zrobię z Zdzisiek ten bandaże. Jak zwykle. No to że się spisał Zdzisiu. Leć. No dawaj, kurwa, Zdzisiek. Rychu, nie pospieszaj mnie. To ja se pójdę za półwódeczkę do Biedronki. Ło, kurwa, Grand Tournée po kurwa po pokoju. Yeah. Sąsiad cię pojebało do reszty? No na to wygląda, wiesz? Ty też byś tak zrobił na moim miejscu. Dobra, sprzątanie, kurwa, ekspresowe. Takiego, kurwa, lokalu to mnie może nawet Magda Gessler pozazdrościć. Ty się od niej odpierdol. Dobra, to dawaj, Rysiu. Bura, suka, mnie najebała, kurwa. Zdzisiek, przestań, naprawdę. Nie, bo co mi zrobisz? Bo ci wyjebie w lampę. Kurwa, nic sobie powiedzieć nie można, suko jebana. Ale co? Gówno, kurwa. Nie wkurwiaj mnie. I się cicho. Dobra, weźmy Fedronku jednak. Zdzisiek, nie wkurwiaj, bo ci wyjebie.